Witam wszystkich na kanale AntyGaming w kolejnym przeglądzie magazynów z Wielkiej Brytanii. Jako że teraz mamy wielki hype na Pokemon Go, to nie możemy być gorsi i przedstawiam Wam Pokemon Annual 2016, czy jak to się powinno powiedzieć 2016, czyli taki dodatkowy magazyn, którego nie było na liście wcześniejszych, które miałem Wam pokazać, ale który również dostałem i również przyleciał do nas z Wielkiej Brytanii. Wydawcą jest Pedigree, który strasznie mi przypomina firmę, która produkuje jedzenie dla zwierząt. Nie chcę tutaj oczywiście reklamować. No i dobrze, no ale przejdźmy do tego annuala, bo przecież o tym jest ten film. 20 lat Pokemonów, jak wiemy, teraz obchodzimy 20-lecie serii Pokemon. No i wydane są takie różne fajne magazyny lub książeczki. To jest bardziej książeczka, ponieważ jest ładna, gruba oprawa. No i kosztuje 7,99 funta, pedigreebooks.com. No i zobaczmy, co w takim annualu jest, który można dostać w Wielkiej Brytanii. Ładna okładka, ładna tutaj pierwsza strona. On jest w ogóle, z tego co widzę, bardzo kolorowy. Ma oczywiście spis treści, to jest standardowo. Aha, i on dotyczy bardziej Kalos, jako że Kalos jest nadal na razie tą ostatnią generacją, czyli tą najświeższą. Jeszcze jesteśmy przed nowymi Pokemonami Sun and Moon, dlatego jeszcze nie poznaliśmy żadnej siódmej generacji, dodatkowo, przynajmniej tak oficjalnie, dlatego jeszcze jesteśmy w Kalos. No i co? No i Adventure continues, welcome back to Kalos. Oczywiście najpierw trochę o Ashu Ketchumie. Ostatnio słyszałem bardzo fajną informację, że anime Pokemon byłoby super, wystarczy usunąć Asha. No i rzeczywiście, przecież było Pokemon Origins bez Asha i anime było świetne. Tak samo Pikachu, który jest tym najbardziej rozpoznawalnym Pokemonem, chociaż tak naprawdę nie miało tak być, ale to doczytajcie trochę w internecie. Być może Andrzej wam opowie więcej. Kto tam w Kalos z nami podróżuje w anime i oczywiście zespół R, niezmienny od 20 lat, odkąd pierwszy odcinek anime wyszedł. Co my tu jeszcze mamy w takim manualu? Kolorowankę, wykreślankę wyrazów, z tego co widzę dosyć prostą, dużo tych wyrazów tutaj nie ma. Jak chcecie, zróbcie sobie screena i możecie sobie i pokolorować, i wykreślić. W sumie jak zrobicie to jakoś ładnie, to możemy wam coś wysłać w nagrodę. Potem mamy świat Pokemonów, czyli różne typy, 18 typów Pokemon, legendarne Pokemony z Kalos i mityczne Pokemony z Kalos. Pragnę zauważyć, że od niedawna nie ma takiego pojęcia jak wszystkie legendarne Pokemony, w którym wchodziłby ten cały skład, tylko jest rozdzielone na legendarne i mityczne. Czyli takie, które rzadko kiedy można spotkać i takie, które rzeczywiście są legendarne i zgodnie z grami jest tylko jedna, chociaż te mityczne też jest tylko jedna sztuka, ale jednak są to takie, nie są takie najsilniejsze, dlatego może są traktowane trochę inaczej. A, jest taki fajny Pokédex Mega Ewolucji, czyli Mega Abomasnow, Mega Absol, Mega Charizard X i Y, czyli taka lista dostępnych aktualnie Mega Ewolucji, jak na razie 39 sztuk. No i teraz pytanie, 39 sztuk, jeżeli będzie tutaj, może na kolejnej stronie, Taki najbardziej dla mnie rozpoznawalny. Nie ma go tutaj, ale nie wiem, to chyba nie ma wszystkich. Gallade chociażby i Glalie, czyli to też obejmuje Orasa, z tego co się orientuję. Chyba tak. Chyba Orasa też chyba też obejmuje. No dobra, to już jest mniejsza sprawa. Chyba tutaj 39 ich nie ma, nie będę zaraz liczył. No i potem historia. Czyli można sobie też troszeczkę poczytać oprócz takiego skrótowego Pokédexu i wykreślanki czy kolorowanki. Jest historia, z tego co widzę zespół R też jest włączony w tą historię. Mają nawet swój statek z Magikarpia zrobiony. Aha, i potem mamy Pokemony podwodne, też kolejne, że tak powiem, część Pokédexową, bo są też opisy, są wagi. Co jest ciekawe, bo uwaga, to jest magazyn z Wielkiej Brytanii, więc tu powinny być funty i cale, a mamy metry i kilogramy. Coś ciekawego. Brytyjczycy na pewno są <laughs> trochę zdezorientowani. Potem mamy krzyżówkę podwodną, mamy Pokemon Sudoku, o kurde, genialne musi być. Każdemu Pokemonowi odpowiada konkretna cyfra. I trzeba nazwać 6 podwodnych Pokemonów. Nie żeby ściągawka była tutaj, ale dobra, niech będzie, że Magikarp jest też podwodnym Pokemonem. No w sumie jest wodnym, no ale czy podwodnym. A to jest Magical Undersea Pokemon World. Grab your colored pens and get imagining. Można tu chyba coś narysować. Tak mi się wydaje, ale wiecie co? Nie jestem pewien. Co my tu mamy? Aha, mamy labirynt, mamy... Aha, że można skopiować jeden obrazek w drugi, w drugie pola i można pokolorować. Kolejna historia, w którym zespół R też jest. Nie ma zespołu R. Na szczęście. Ale jest dużo innych Pokemonów, można sobie poczytać. Pokemon Battle Moves, czyli już kolejna rzecz w takim Pokédexie, tylko że tym razem o ruchach. Ninja Pokémon Type, pewnie związane z anime. No i potem Ninja Mission, czyli taki labirynt, w którym każdy Pokémon świadczy o tym, gdzie mamy iść. Tu znaczy, że mamy iść na dół, tu, że mamy iść na prawo, tu, że znowu na prawo, tu, że na dół i tak aż dochodzimy do finiszu. No i musimy popatrzeć, w jaką tą drogą pójdziemy. Ninja Codebreaker. O, a to jest ciekawe. Każdemu Pokemonowi przypisana jest litera i tutaj trzeba odkryć jakiś wyraz. Zróbcie sobie screena i odkryjcie wyrazy, ponieważ jak widzicie, ja tutaj nic nie uzupełniałem. Tak więc może tutaj będą jakieś ciekawe informacje. Antygaming jest super. O, to już jedno odkryłem. Jaki Pokemon jest z Kalos? Ktoś, kto ma chęć, już widzę Bidufa, podpowiadam. Może sobie sprawdzić na podstawie wycinka, jaki to jest Pokemon. Pewnie gdzieś jest podpowiedź, albo pewnie na ostatniej stronie są podpowiedzi. Zaraz zerkniemy i sprawdzimy, czy zrobiliście wszystko dobrze. Brakujące linki. Aha, czyli jaki Pokemon w co ewoluuje, tu są podpowiedzi. I w ile Pokemonów ewoluuje Eevee? 9. Aktualnie jest 9, przepraszam, 8, bo Eevee jest podpisane jako 1.
A który jest który, trzeba samemu sobie ponazywać. No i kolejna historia, trzecia już, i tym bardziej już więcej jest zespołu R, bo już na samym starcie. Widzę, że jest związany z Inkajem i z Malamarem. Grubo się dzieje. Jak widzę, o, to jakieś mityczne cuda się dzieją. Teraz Pokemony leśne, quiz kalosowy, nazwij 6 regionów, w których Ash już był. To będzie bardzo trudne. A sobie samemu można ocenę dać, to dobrze. 20 years on celebration, celebrating 20 years, czyli 20 lat i 3 ubiory Asha. Aha, to jest odnośnie pytania poprzedniego akurat. Bo Ash był w Kanto, w Johto, w Hoenn, Sinnoh, no i teraz jest w Kalos. Aha, jeszcze był w Unowie. No to proszę bardzo, w ciągu 20 lat Ash zmienia ciuchy co średnio 4 lata. Super. O, i są odpowiedzi. Teraz możecie sobie sprawdzić, czy wszystko dobrze odpowiedzieliście. Ja wam daję jeszcze chwilę na screena. Mam nadzieję, że na filmie dobrze wyjdzie. Tu wam wezmę rękę, bo wam przeszkadza. I co? I koniec. Visit Pedigree Books for more. Muszę przyznać, że bardzo ciekawe. Fajnie by było, gdyby takie coś w Polsce wychodziło. Kiedyś wychodził Pokemon Przyjaciel Fana, z tego co pamiętam, albo miało to bardzo podobną nazwę w formie takiej małej książeczki. Zbierałem to kiedyś, ale sprzedałem na Allegro. I to było bardzo podobne do tego. Też były historyjki, też były quizy, też były informacje. Fajnie jest tutaj zrobiony ten Pokédex z mega ewolucjami. Muszę przyznać, że fajnie to wygląda. Za 8 funtów prawie. No, to fajne. Szkoda, że w Polsce już takich nie wydają. No nic, no to jeżeli chcecie zobaczyć jakiś konkretny artykuł, jakiś skan z tego annuala, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych jakichś magazynów o Pokemonach, nie tylko z Wielkiej Brytanii, ale też z Polski, to możemy zrobić taki mały cykl, ale to też dajcie znać, jeżeli jesteście ciekawi. A ja Was zapraszam na kolejny odcinek magazynu z Wielkiej Brytanii w przyszłym tygodniu, w którym zajmiemy się w końcu Retro Gamerem. Trzymajcie się, pa!